Czy narzędzia A I, no wiesz, te, które mają nam pomagać, mogą tak naprawdę sprawiać, że uczymy się gorzej? To jest fascynujący paradoks.
Dokładnie.
Dzisiaj się temu przyjrzymy. Mamy tu badania z Uniwersytetu Pensylwanii, mamy newsletter Horyzont A I. Spróbujemy zrozumieć, gdzie tu są pułapki, a gdzie, no, potencjał A I w edukacji. Okej, zaczynajmy.
<laughs> Właśnie. Mamy tu coś, co źródła nazywają złudzeniem kompetencji. Znaczy ta łatwość uzyskania odpowiedzi od A I, powiedzmy od ChatGPT, sprawia, że nam się wydaje, że coś umiemy.
Że już to mamy, tak.
Tak, a w rzeczywistości no niekoniecznie. I zbadamy mechanizmy, które za tym stoją, opierając się właśnie na konkretnym eksperymencie. To ciekawe, jak technologia wpływa na sam proces uczenia się.
Wyobrażam sobie ucznia, wiesz, siedzi nad matmą i zamiast się męczyć, pyta A I o wynik. Pstryk i gotowe.
No, dokładnie.
I są na to liczby. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego ponad połowa, ponad pięćdziesiąt sześć procent uczniów, takich między szesnaście a dwadzieścia lat, regularnie używała A I do lekcji.
Tak, i to skłoniło badaczy w Turcji do e, ciekawego eksperymentu.
Mhm.
Wzięli tysiąc uczniów, tak, i podzielili ich na trzy grupy.
Tysiąc sporo.
Pierwsza uczyła się normalnie, bez A I, druga miała standardowe A I, takie, co daje odpowiedzi.
Gotowce.
Tak, a trzecia grupa miała A I, które nazwali nauczycielskim. Ono zadawało pytania, naprowadzało, stymulowało myślenie, nie dawało ryby, tylko wędkę.
Rozumiem.
I co wyszło?
No i tutaj robi się ciekawie. Podczas samych ćwiczeń grupy z A I były, no, znacznie lepsze. To ze standardowym A I miało wynik o czterdzieści osiem procent lepszy niż kontrolne.
Aż czterdzieści osiem procent, okej.
To nauczycielskie A I wynik aż o sto dwadzieścia siedem procent lepszy.
sto dwadzieścia siedem procent. Niesamowite, to brzmi jak absolutna rewolucja w nauce.
Na pierwszy rzut oka tak, ale wspomniałeś o paradoksie? No właśnie, czuję, że tu jest jakiś haczyk. Musi być.
Jest, i to spory. Haczyk pojawił się na teście końcowym, tym pisanym już bez żadnego A I.
Aha.
Grupa, która używała tego standardowego ChatGPT dającego gotowce, wypadła gorzej. Gorzej niż grupa kontrolna, ta bez A I.
Gorzej. Jak to?
Zdobyli średnio dwadzieścia siedem procent punktów, a grupa kontrolna trzydzieści dwa procent.
Czyli używanie A I im zaszkodziło?
W tym przypadku, w kontekście faktycznej nauki sprawdzanej potem na teście, tak. Co ciekawe, ta grupa w A I nauczycielskim wypadła podobnie do kontrolnej, trochę lepiej, ale bez szału.
To naprawdę daje do myślenia. Czyli myśleli, że się uczą, bo na ćwiczeniach szło im świetnie.
Tak.
A tak naprawdę, no, wypadli słabiej niż ci, co w ogóle A I nie używali. Jak to możliwe? Co tam się działo? No właśnie, analiza tego, jak oni używali tego A I, pokazała dlaczego. Najczęstsze pytanie do tego standardowego A I to było po prostu, jaka jest odpowiedź? Zero wysiłku.
Dokładnie. Kopiowali rozwiązania, często bez zastanowienia, nawet jak były błędne. A w tym badaniu A I myliło się w prawie połowie przypadków.
W połowie, poważnie.
Poważnie, czterdzieści dziewięć procent, a oni i tak kopiowali. Interakcja była minimalna i tu wchodzi właśnie to złudzenie kompetencji, A I je potęguje.
Rozumiem, wiesz, sam czasem łapię się na tym, że zamiast chwilę pomyśleć, to odruchowo sięgam po szybką podpowiedź od A I.
No właśnie.
To chyba działa na podobnej zasadzie.
Tak, to jest bardzo trafne. To jest jak z G P S-em. Czujemy, że znamy drogę, prawda? Ale tylko jak nawigacja jest włączona.
Wyłączysz i klops.
I często nie wiemy, jak jechać. Albo piloci, którzy za bardzo polegają na autopilocie, mogą tracić wprawę w manualnym lataniu.
Tylko że pilot raczej wie, że polega na autopilocie. A uczeń?
No właśnie, uczeń często nie zdaje sobie sprawy, że oddaje stery, że oddaje swoje myślenie. Do tego dochodzi jeszcze ten psychologiczny myk hindsight bias. Jak już znasz odpowiedź, to ona wydaje się taka oczywista.
Aha, że przecież ja też bym na to wpadł.
Dokładnie. I przeceniamy swoją zdolność do samodzielnego dojścia do rozwiązania.
Czyli to zjawisko, to złudzenie kompetencji, ono wykracza daleko poza szkołę. No, bo co w pracy? Pisanie maili z pomocą A I, analiza danych.
Ryzyko jest bardzo podobne. Możemy podkręcać pozorną produktywność, wiesz, szybciej, więcej, ale kosztem realnych umiejętności.
I co się stanie, jak A I zniknie, albo zadanie będzie naprawdę trudne?
No właśnie. Może pojawić się problem. Dlatego tak ważna staje się świadoma interakcja z A I. Świadoma.
Okej, czyli co robić? Jak używać tego mądrze? Źródła coś podpowiadają?
Podpowiadają, dla tych, co się uczą, zasada jest prosta. Najpierw spróbuj sam, naprawdę się postaraj. Dopiero potem ewentualnie A I, ale jako źródło wskazówek, nie gotowca.
Czyli jak to A I nauczycielskie.
Tak. I co super ważne, musisz umieć wytłumaczyć rozwiązanie własnymi słowami. Jeśli nie potrafisz, to znaczy, że nie rozumiesz.
Logiczne. A nauczyciele, pracodawcy, co oni mogą zrobić?
Edukatorzy powinni projektować zadania inaczej, takie, które wymagają myślenia. Na przykład znajdź błąd w tym, co wygenerowało A I. Albo porównaj dwie metody rozwiązania podane przez A I.
Zmusza do analizy?
Dokładnie. No i potrzebne są szkolenia dla nauczycieli, jak te wspomniane w materiałach lekcja A I kropka p l, żeby wiedzieli, jak z tym pracować.
A dla pracowników?
Tak. Zasada podobna. Używaj A I jako partnera. Do czego? Do feedbacku, do optymalizacji, do sprawdzania, ale nie jako zastępstwa dla myślenia. Taka zasada. A I podpowiada, człowiek myśli. A I sprawdza, człowiek tworzy.
Podoba mi się to.
A I podpowiada, człowiek myśli.
Sztuczna inteligencja to jest no, niesamowicie potężne narzędzie, ale jej wartość w nauce, w pracy zależy krytycznie od tego, jak jej używamy. Po prostu.
Żeby wspierała myślenie, a nie je zastępowała.
Właśnie o to chodzi. I to prowadzi nas do takiego, myślę, ważnego pytania na koniec.
No właśnie, bo skoro tak łatwo wpaść w tę pułapkę złudzenia kompetencji przez A I, to jak my możemy na co dzień się upewniać, że technologia faktycznie rozwija nasze umiejętności, że nas wzmacnia, a nie tylko maskuje braki?
To jest pytanie.
I co by było, gdyby jutro te wszystkie narzędzia A I nagle zniknęły? Gdzie byśmy byli z naszymi umiejętnościami? Myślę, że warto się nad tym przez chwilę zastanowić.